Idziemy? Czy po energetyce możemy pół godziny przerwy i wtedy idziemy?
Nie, ze dwadzieścia minut. Słuchajcie, nie wiem, czy to już mi się sama transmisja nie zrobiła i chyba jestem na żywo.
Tak.
A ja nic nie poudostępniałam? Jak to jest? I nie, nie jestem, czy nie jestem? Jestem. Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa. Coś mi się tutaj włączyło. O, jeden jeden, witam. To ja, Magdalenka Rutkowska z Tetrą Rutkowską i miałam tutaj krzyknąć wszyscy na energetykę, wszyscy na energetykę, a mi się samoczynnie energetyka włączyła. Dobrze, że nic brzydkiego nie mówiłam, ale plus jest taki, plus jest taki, że raczej brzydko nie mówię. Bardzo rzadko brzydko mówię, ale cieszę się, że już jest jedenaście osób. Kochani, teraz tak, bo w telefonie, żeby nie nosić wielkiej księgi, robię zdjęcie, jakie są tranzyty i zaraz Wam powiem, jakie są tranzyty, tylko okulary założę. O, Grażynka Dybka, dzień dobry. A co Grażynka Dybka nie w pracy, tylko energetykę o tej porze ogląda, ale pozdrawiamy. Grażynka Dybka była na pierwszym turnusie i poczekajcie, zobaczymy, jakie są tranzyty planet. Słońce nam wychodzi, widzicie, jak pięknie. I już mówię, kochani, tak. Najpierw zaczniemy od tego, że tak, oczywiście Słońce w znaku Bliźniąt jak zawsze. Prosimy o ciszę, bo energetykę robimy, w sło-, znaczy w umiarkowaną ciszę. Później można będzie karty wyciągać. Dzisiaj będzie też Karolinka dobrą kartę wyciągała. I przepraszam za chaos. I teraz tak, Słońce w znaku Bliźniąt to wiadomo. I Księżyc w dalszym ciągu w znaku Koziorożca. Czyli generalnie w znaku Koziorożca jest on na wygnaniu i wtedy mamy troszkę zablokowane emocje. Gorzej jak później z niego wyjdzie, żeby nie wybuchł i żeby nie było złych rzeczy. I teraz poczekajcie, muszę to, muszę jeszcze raz otworzyć drugie zdjęcie. Dobra. I już mówię, jakie są aspekty. Jakbyśmy, jakbyście dzisiaj w nocy nie spali, a z piątku na sobotę często się nie śpi, to o godzinie zero zero dwadzieścia jeden jest księżyc w trygonie do Urana. Bardzo dobry czas do właśnie takich rozmów, słuchajcie, do takich rozmów ezoterycznych, energetycznych, do wpadania różnych pomysłów do głowy, ale również i iskrzenia. I później, kochani, patrzymy o godzinie siódmej dwanaście Merkury w koniunkcji do Wenus. Bardzo dobry czas, będzie nam się chciało wstać, będzie chciało nam się rzęsy umalować i inne rzeczy. I też bym powiedziała i pieniądze wydawać. Natomiast słuchajcie, to co podejrzałam, niestety od pojutrze Merkury będzie w retrogradacji, więc jutro, czyli dwudziestego, dwudziestego dziewiątego, ostatni moment, że jeżeli ktoś by chciał jakieś poważne rozmowy z kimkolwiek przeprowadzić, to niech szybko przeprowadza, dlatego że później jak będzie Merkury w retrogradacji, to trudniej będzie nam się myśleć, będzie myśleć, trudniej będzie nam się wysławiać, tak? Więc na to uczulam. I moment, bo mi wygasacz już się zrobił, przepraszam za warunki polowe, ale dobrze, że w ogóle są. I później tak, szesnasta trzydzieści pięć, Księżyc w opozycji do Marsa. Księżyc kobieta, Mars mężczyzna. I pamiętamy, profesor Leszek Weres, albo się przyciągają, albo się odpychają. Co wy wybierzecie, od was zależy. I później o godzinie osiemnastej trzynaście Księżyc w sekstylu do Neptuna. Bardzo dobry do lania wody, bardzo dobry do twórczości, bardzo dobry do czarowania, ale uważać na różnego rodzaju iluzje. Wykrzyknik. Dobrze, witam też Kasię Malinowską. Kasiu, pozdrawiamy. Pstrągi cztery zamówione, będą może nawet ciepłe, z tym, że my sobie w niedzielę jeszcze dokupujemy kolację i dopiero jedziemy po kolacji w nocy, bo jeszcze będziemy chcieli iść na termy, ale zobaczymy, jak będzie. Dobrze, wyciągamy dzisiaj kartę dla ryb. Czy ktoś z obecnych chciałby wyciągnąć kartę dla ryb? Dla ryb, na jutro. Proszę, jak ty masz na imię, bo zapomniałam?
Halina.
Halina, tak?
Tak.
Halinko, proszę. Halinka wyciągnie dla ryb. Bardzo dobrą rękę masz, ósemka buław.
O!
Ósemka buław. Jutro dla ryb bardzo aktywny dzień, czyli dwudziestego dziewiątego, pamiętajmy, że to chodzi o jutro. Bardzo aktywny dzień. Ósemka buław mówi rozmach, czyli w zasadzie wszystko, co będziecie chcieli. Poczekamy, jak przyjdzie coś, chyba traktor. Co będziecie chcieli, to możecie zrealizować i naprawdę pracujcie, działajcie bez odpoczynku. To jest też karta różnego rodzaju wiadomości, od ploteczek do różnego rodzaju obwieszczeń, czyli czegoś możecie się dowiedzieć. Kto by chciał dla barana? Dla barana. Ciągnij, Halinka, dobre karty wyciągasz, proszę bardzo, bo nie każdy wie, że o tej porze energetyka była aż dziwnie.
Dobrze, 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 przypatrzę się. O!
Bardzo dobra, słuchaj, dziesiątka pentakli dla barana. Barany będą zadowolone. Dziesiątka pentakli to jest po pierwsze karta poczucia bezpieczeństwa i takiego gdyby takiego zadowolenia z domu albo z rodziny, tak? Czyli generalnie wszystko powinno iść tak, jak chcecie i przynosić wam zadowolenie. Gdybyście chcieli porozmawiać na jakieś tematy rodzinne z rodziną, spotkać się z rodziną, to też jest super czas. O, mała Osia, pozdrawiamy małą Osię. Mała Osia była na drugim, na pierwszym turnusie. A wiem, że, yy, wiem, że Ewa Piramida będzie za rok. Chodź, Krystynka, wyciągniesz dla byka, dla byka. Zobaczymy, co dla byka w trawie, w trawie fika na jutro.
O, pięknie.
Król Pucharów, bardzo ładna karta, czyli byki będą miały bardzo dużo uroku osobistego jutro i twórczości. No i gdyby się chciały na jakąś randkę umówić, czy z mężczyzną, czy z kobietą, to powinno być smacznie, romantycznie i cudownie fizycznie.
Dobrze. Kto by chciał dla bliźniąt? Karolinka bliźnięta wyciągnie. Proszę bardzo. Karolinka bliźnięta wyciągnie. Proszę. Bliźnięta, bliźnięta. Jaka? Bardzo ładna królowa buław. Czyli jutro bliźnięta będą miały bardzo duże powodzenie. Będą yy, kipieć seksabilem, złe słowo, kipieć, emanować seksabilem, emanować seksabilem i rozwijać się poprzez słowa innych, tak? No i generalnie królowa buław to też taka troszeczkę rządząca, emocjonalna. Jak coś te bliźnięta zechcą, to nie będzie mowy, żeby nie chciały. No i generalnie sprawy związane z kobietą, kobietami mogą być ważne. W ogóle tutaj zobaczcie, w tym tarocie przepiękna jest ta królowa buław, przynajmniej mi się podoba. Nawet bym powiedziała, ten słonecznik to jak słońce, tak? I widzimy nad nią lwa, czyli w centrum zainteresowania. Dobrze, kto by chciał raka? Karolinka by chciała raka, tak?
No myślę, że po, tak jest, po czterech dniach
Dzisiaj będzie dobra karta, Karolinka, proszę bardzo. Dniach. Wczoraj się wreszcie wypełniło. Lewą, kochana, lewą. Karolinka dzisiaj będzie miała wykład na temat ziół.
Tytunia.
Można, można też bardzo ładna, król denarów.
Zobacz.
Jeszcze tylko powiem, że kto jest w grupie Czary Mary, to też Karolinka kiedyś na bazarku ty wystawiałaś swoje zioła, prawda? Pewnie będziesz wystawiała, czy jak będzie, nie wiadomo, tak?
Nie wiadomo.
Nie wiadomo, nie wiadomo.
Zobaczymy.
Natomiast ja od Karolinki dostałam zioła kiedyś dawno, część wypiłam połowę, byłam bardzo zadowolona świeżością, zapachem. O, bo na, zaraz na wyciąganie kart Beatka, ale wracamy do raka. U raka nawet nie król denarów, a cesarz, teraz dobrze dopatrzyłam, bo są w tej talii bardzo podobni, cesarz, czyli bardzo silna karta, czyli jutro wszystkie raki będą bardzo silne, może im się rządzicielstwo odpalić i można powiedzieć też bardzo dobry czas do ruchów takich finansowo-zawodowych, gdybyście chcieli coś negocjować, pertraktować, dobry czas. A gdyby jakiś rak czy raczyca chciałaby wyruszyć na poszukiwanie samca alfa, to też jest dobry czas. Dobrze, kto by chciał lwa? Marty naszej nie ma, Marta na górze, kto by chciał lwa? A dlaczego wy nie chcecie? Chodźcie.
Bo one takie są ciężkie.
Ciężkie, dobrze.
Przepraszam. O!
Bardzo ładną, Halina, ty masz dobrą rękę. Halina wyciągnęła kapłankę dla lwów, czyli jutro wszystkie lwy będą bardzo, bardzo mądre. Ich intuicja będzie wzmożona, wszelkie decyzje powinny podejmować intuicyjnie lub radząc się mądrych kobiet, ewentualnie e, e, pomagać innym ludziom, tak? Gdyby chciały popracować nad wnętrzem, duchowością, to też wspaniały czas, zważywszy, jakie są piękne aspekty. Kto by chciał dla panny wyciągnąć? Panna!
O, zadziera kiece i leci.
Lewa ręka do siebie.
Panna, chodź tu jasnowidz Robert, bo tutaj y, tak, panna, co dla panny?
No, weźmiemy sobie. Kotami się pierwsze troszeczkę, co?
Tak, y, no Marek, panny niech uważają na kręgosłup jutro, czyli żeby się nie przećwiczyć, bo to jest na jutro horoskop, uważać na kręgosłup i też na różnego rodzaju przeciążenia, żeby nie wziąć zbyt wiele na siebie, tak?
Uważają.
I tyle, ale nie jest to jakaś mega zła karta, tylko żeby się nie przeciążyć i kręgosłupowo, i zdarzeniowo. Dobrze. Robert, chodź tutaj, poproszę ciebie, wyciągnij ładną kartę dla wag. Weź, żeby cię było widać, bo wiesz co, bo niestety o tak trzeba.
Dzień dobry.
Robert, Robert jak zwykle w swoich rozpoznawalnych okularach, Tetra go też bardzo, bardzo lubi.
Dwa, tak, da,
Nie tylko Tetra, bo wszyscy go lubią.
no, o,
O, bardzo ładnie dla wag, koło fortuny interpretujesz?
mogę.
Proszę bardzo.
E, Koło fortuny przede wszystkim, przede wszystkim jutro czas na zmiany, na zmiany, ale też jeśli ktoś, jeśli ktoś lubi e, grać w gry liczbowe, to może sobie jutro zagrać.
Poczekaj, przesunę, może będzie ciebie... O, pokaż też Państwu.
E, Koło fortuny, ja bym powiedział zmiany. A ja mam anielskiego tarota, więc u mnie pozytywne, a tutaj jest tylko wiadomo, a tu tylko wiadomo, że zmiany.
Mów, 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 mów.
Koło fortuny to też mm, zmienność losu, czyli jutro może być zmienność losu, ale miejmy nadzieję, że będzie na plus.
Albo planów. Plus. Zdecydowanie, dobrze. Kto by chciał skorpiona?
Skorpion.
Dobrze już.
Halina, Halina, słuchaj, ma dobrą rękę.
Przepraszam.
Ja nie wiem, czy ona wróżką nie będzie.
Dobrze. Nie będę.
Yy, yy, szóstka mieczy, szóstka mieczy, karta brama, bardzo dobra do głębokich przemyśleń, ale też również do zostawienia za sobą tego wszystkiego, co nas blokuje. Więc wy, drogie skorpiony, jeżeli coś was blokuje, cały czas nie mielcie tego, nie mielcie, nie rozpamiętujcie, tylko zostawcie, żeby poczuć się wolnymi i otwieracie się na to, co wam podnosi energię. Amen. Kto by chciał strzelca? Krystynka, Krystynka strzelca, proszę bardzo.
O, ognisty. Ognisty, ognisty. O, proszę, ładny.
Dwójka denarów dla strzelca, czyli dwójka denarów dla strzelca to jest, jutro trzeba zachować równowagę. Równowagę i tak jakby niektóre z was będą balansowały pomiędzy dwoma rzeczami i być może to będzie czy realizować swoje potrzeby, czy rodziny, czy dzieci, czy męża i tak dalej. Generalnie przy tej karcie też zwracać uwagę na stawy, szczególnie związane z nogami. Yy, Dariusz, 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 chcesz się, a, a Barbara też jest koziorożec. O, przepraszam, Dariusz, wywołałam cię. Dobrze, dobrze, poproszę Barbara, przepraszam, bo ja chciałam mu się dać zrehabilitować. Lewa.
O, Barbara dobrą rękę ma. Świat dla koziorożców. To jutro nas tutaj nie uwidzicie, bo będziemy w świecie. Nie, bardzo poważnie. Jutro koziorożce niech się otwierają na nowe doświadczenia, na różnego rodzaju rzeczy, których do tej pory nie robiły. Wszystko, co jest związane z podróżami, nowymi kręgami zainteresowań jest dla nich dobre. Amen. Ale uważać, Dariusz, Barbara i ja, na obżarstwo, bo w świecie to jest brak umiaru. A co będzie w sobotę, bo to horoskop na sobotę?
Grill!
Grill i żeberka.
I żeberka.
Dobrze, nie mówiąc o innych rzeczach. Tetrusia, bo poczekaj, dobra, to połóż się tak. Dobrze, i został nam ostatni znak, wodnik.
Ale Magda, ale to jest dlatego, bo od pierwszego czerwca otwiera bez,
Dobrze, już się robi.
Co z pierwszego czerwca?
do Tunezji można bez szczepień,
Się robi. Wodnik to mój syn.
Proszę bardzo.
Bez testu. Znaczy bez testu. Nie, bez testu, bez testu.
Dobrze, ty, te, słuchaj, też obżarstwo.
Bez testu.
Halinka, ty to masz dobrą e, rękę. Dziewiątka pucharów dla wodników. Czyli jutro wodni, osoby z poznaku wodnika będą bardzo zadowolone z życia, będą sobie dogadać i nawet aktywność różnych planet nie, nie spowoduje tego, że będzie im się chciało ruszać, bo bardziej bym powiedziała, będą chcieli być tacy zadowoleni. Więc tego zadowolenia, szczęśliwości Wam życzymy. Podejrzę, czy są kogoś urodziny na jutro. Na dwudziestego dziewiątego nie ma żadnych, więc a to ja może jutro wyciągnę, zobaczymy dla siebie.
Ale Magdaleny będzie.
Więc kochani, miłej soboty, bez roboty, a tylko zadowolenia. Magdalenka z Tetrą i grupa Czary Mary. Pa! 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 Już poczekajcie, zakończę.